Dobra, cześć. Znowu my. Tym razem Mikołaj postara się mnie zabić.
Ile chcesz?
No gorzej jak spadnie ci łóżko rozwali.
Kurczę, przeżył.
No już ci rozwali łóżko Mikołaj. Ty miałeś...
Teraz jesteś takim trolem.
Już umarłeś? Nie.
Nie. Teraz zgaś mi światło. Wiem.
Ale chyba go zabiję, czekaj. Tak, zabiję go, chyba.
Dobra, git, git, git.
Zabiję go.
Zabiłeś go? Tak, zabiłeś. On już nie miał łóżka, bo ja mu zniszczyłem.
No.
Gdzie jesteś, Łukasz?
Właśnie u czerwonych.
A, szkoda, chciałem się trochę postrzelać. U czerwonych jesteś?
Dobra, idzie do mnie czerwony.
O, widzę.
Tak, i do mnie idzie. Jak się na mnie patrzy zdziwiony.
Dokąd?
No, o co ci?
Buduję się na środek.
Mikołaj, strzeli cię ta zielona i przegrasz. O, dobra, zabity. Dobra, trafiłem ją.
Ale to jest trzeba totalnie, to trzeba mieć pecha.
No tak. Dobra, ona raczej nie ogarnia.
Idę ją strzelać z łuku.
O kurde. Dobra, zabiłem ją.
Zabiłeś ją?
Tak, ale jeszcze ma łóżko.
Wiem, wiem, wiem. Siekiereczka i lecimy biurko. Biurko. Jestem w kuchni chyba.
Więc jak ona mnie dojedzie, to...
To ty wychodzisz, rozłączasz się z kanału,
Dokładnie.
zaczynasz przeklinać, potem wracasz i mówisz, że widzowie, wybuchła bomba atomowa.
<laughs> I problemy techniczne.
<laughs> Dokładnie, i że Discord nie działa.
Dokładnie tak. Dokładnie.
My się w
Judaszu, zostaw moje te.
Jakie twoje?
Szmaragdy. Moje. Środek należy do osoby najlepszej, czyli do mnie.
Najlepsze zależy na co?
Dobra, giń. O, ty cwaniaku. Mikołaj, ty jeszcze ani razu mnie chyba nie trafiłeś.
Kurczę, mam mało strzał, mam mało strzał.
I mało serc, co?
Jak to się zabudowuje?
Dobra, kończymy z tą Mikołaj. Walcz jak mężczyzna, a nie się chowasz za murem. Niczym tchórz. No giń. <laughs> Mikołaj, co ty robisz? No ile ty masz tych serc? Jak ucieka, jak ucieka, jak ucieka.
Dużo.
Pełno strzał ma w sobie jak jakiś...
Ja nauki jestem milion razy słabszy, nie mam po co się bić, tylko tracę amunicję.
O, ale cię trafiłem. Obym się zginął. Nie, nie zginąłeś, kurde.
Ale łatwo! Niezwyciężony. Dobra, Mikołaj.
Dobra, Łukasz! Nie no, ale co?
Łatwiutko.